Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Święta Wielkanocne już tuż, tuż, to nasze ostatnie spotkanie przed świętami, więc dziś zapraszam Was na barszcz biały przygotowany z białą kiełbasą i jajkiem. Robiony jest na zakwasie, który przygotowaliście razem ze mną. Serdecznie Was zapraszam. No co, zaczynamy. Barszcz biały będziemy oczywiście przygotować na zakwasie, który wcześniej sobie przygotowaliśmy. Ja już mam go przecedzonego, usunięty z niego mam ziele angielskie, liść laurowy i czosnek. Czeka na swoją kolej, że tak powiem. Oczywiście Wy już wiecie, jak zrobić e, zakwas na barszcz biały, czy nawet na żurek, bo pokazywałem Wam w poprzednim filmiku. E, zaczynamy przygotowanie od tego, że w garnku będziemy podsmażyć sobie boczek. Boczek wędzony trzysta gram. Ja już sobie odpalę garnek, żeby się nagrzewał. Z boczka odetniemy e, skórę. Jest nam niepotrzebna. I kroimy sobie tak naprawdę boczek wedle uznania. Czy to chcecie w paski, czy, czy w kostkę, to już jak Wy wolicie. Ja sobie pokroję w takie grubsze paski, żeby było czuć go w barszczu. Więc kroję sobie go w paski. I w międzyczasie rozgrzewamy cały czas garnek. Bez żadnego oleju, boczek ma troszkę tłuszczu, więc to nam się wytopi. Na spokojnie to będziemy na samym y, tłuszczu z boczku podsmażać. Boczek pokrojony ląduje do garnka. Zmniejszamy ogień. Podsmażamy. Czekamy, aż się zarumieni. W międzyczasie możecie sobie przygotować, ja przygotowałem sobie już wcześniej y, białą kiełbasę, obrałem z osłonek. Y, Ugotowałem sobie jajka, które będziemy dodawać do barszczu białego przy podaniu. No i też wcześniej sobie obrałem i przygotowałem dwie marchewki, jedną pietruszkę, pół selera i jedną pora, ale tą białą część. Wszystko będziemy wrzucać do garnka, będziemy gotować wszystko po kolei. No i tak jak, tak jak powiedziałem Wam na początku, jeżeli chodzi o zakwas, to musicie go sobie odcedzić. Ale odcedźcie go na grubym sicie, żeby ta mąka, która była w zakwasie, która się kisiła, w której dochodził proces fermentacji, żeby została, bo ona nam troszkę zagęści ten barszcz biały. Ale wyrzućcie z niego czosnek i wyrzućcie liść laurowy i ziele angielskie. Cały czas tutaj kontrolujemy sobie, jak nasz boczek się Podsmaża, jak widzicie, to tutaj puścił już sobie tłuszczyk, więc dlatego nie jest tam potrzeba tłuszczu, ponieważ no boczek ma go w sobie, on się wytopi, a dodając olej czy tam oliwę, czy jakiś inny tłuszcz do smażenia, po prostu będzie tylko nam, będą nam tylko pływały oczka w tym barszczu. A tak to wszystko sobie tutaj wytopimy. Troszkę podsmażymy. Ok. Dodajemy teraz białą kiełbasę. Białej kiełbasy mam około pół kilograma. Dobra, mamy białą kiełbasę i zalewamy wszystko wodą. Około litra wody wystarczy. Przykrywamy przykrywką i gotujemy, yy, od, znaczy gotujemy z białą kiełbasą. Od momentu zagotowania około dziesięć minut, potem wyciągniemy białą kiełbasę i będziemy dalej yy, działać z naszą zupą. Ok, dziesięć minut od zagotowania się minęło, więc kiełbasy teraz musimy wyciągnąć sobie na talerz z powrotem i będą czekały na, sw- na swoją kolej. Yy, ładnie się ugotowały. Wyciągamy sobie białe kiełbaski. Oddały aromat do naszego barszczu. Czuć fenomenalny zapach. Teraz do tego boczku, który tam dalej się gotuje, i do tej wody dodajemy warzywa. Tak jak wcześniej wspomniałem, przygotowałem sobie dwie marchewki, które dodaję. Do tego pietruszkę, pół selera, no i pora białą część. I to wszystko teraz będziemy gotować około trzydziestu minut albo do miękkości warzyw, to zależy. Następnie będziemy wyciągać warzywa, gotujemy wszystko pod przykryciem, żeby aromat nam nie uciekał. Pół godziny i za pół godziny do Was wracam. Pół godziny minęło, nasze warzywa już doszły, sprawdzałem, więc teraz wyciągamy je do miski. Warzywa możecie wykorzystać do czegoś innego, bo już nie będą nam potrzebne. Możecie do sałatki jarzynowej bądź do czegoś właśnie innego. Ja sobie zmniejszam na chwilę yy, ogień i wyciągam nasze warzywa.
Są mięciutkie, ugotowały się, oddały swój aromat. Na tym nam zależało. Ok, warzywa odkładamy na bok. Teraz yy, na małym ogniu sobie to gotujemy i dodajemy nasz zakwas. Pamiętajcie, żeby przed yy, dodaniem zakwasu jeszcze go dobrze zamieszać, żeby ta mąka, bo on jak stoi, to mąka osiada na dół, żeby ta mąka, która tutaj jest, powstała razem z nim do góry i żeby wszystko to dodać do naszego yy, barszczu. Więc wlewamy cały zakwas. Teraz mieszamy i zagotowujemy. W międzyczasie przygotujemy sobie już talerz, w którym będziemy podawać nasz barszcz. Dodamy do tego białą kiełbasę, kroimy ją w plastry. Dodamy jajka, które wcześniej sobie ugotowaliśmy. Jajka gotujecie do wybranej sobie miękkości, czy tam na twardo, czy lekko, żeby to żółtko jeszcze było niezwarte. Ok, i teraz wracamy do naszego barszczu. Zagotowujemy go około pięć minut i zaraz będziemy podawać. Ok, nasz barszcz się zagotował, już widzicie, yy, zmienił też lekko swoją konsystencję dzięki mące. Zrobił się troszeczkę gęstszy, więc już teraz będziemy go yy, wyłączać i nalewać, podawać.
Rewelacyjnie pachnie. Czuć w nim ten boczek, czuć, że to jest barszcz na zakwasie. Do tego mm, czuć białą kiełbasę, czuć też ten wywar, y, który zrobił się z warzyw. Moim zdaniem jest idealny. Więc mamy gotowy barszcz biały z jajkiem, z białą kiełbasą, robiony na zakwasie. Oczywiście, jeżeli zrobicie go u siebie na święta wielkanocne i podacie, to dajcie znać w komentarzach, jak smakowało Wam, ale też Waszym bliskim i wszystkim gościom przy wielkanocnym stole. Dajcie też znać w komentarzu, czy jednak jesteście w regionie, bądź czy u Was w domu serwuje się na Wielkanoc barszcz biały, czy może jednak żurek, a może jakąś inną zupę. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Oczywiście pod filmem zostawcie łapkę w górę. No i zasubskrybujcie kanał, klikając też dzwoneczek, wtedy YouTube przypomni Wam o każdym filmie, który dodam nowy. A łapka w górze i komentarz też poszerza moje zasięgi, więc zostawcie łapkę w górę i komentarz. Ja, korzystając z okazji, z racji tego, że jest to nasze ostatnie spotkanie przed świętami wielkanocnymi, chciałbym Wam życzyć pogodnych i wesołych świąt wielkanocnych, ale przede wszystkim spokojnych i spędzonych w gronie rodziny i bliskich. No i mokrego śmigusa dyngusa, a my widzimy się zaraz po świętach z nowymi przepisami. Cześć!